Muszę przyznać, że trochę zmieniłem nastawy w zawieszeniu. Zawieszenie oczywiście mam takie, jakie mam. I tutaj sam początek nie bardzo, nie mogłem się wjechać specjalnie w Toruń teraz, w tej rundzie. Przy drugiej eliminacji już było całkiem nieźle. Aczkolwiek powiem Ci szczerze, że no tutaj zwróciłem uwagę <clears throat> po naszym drugim starcie, po tym dachowaniu Piotrka, żeby no, sędzia, która pokazuje nam tutaj gotowość do startu, poczekała i musiała, i powinna mieć taki kontakt wzrokowy z kierowcą, wiesz, bo po prostu ta dziewczyna przechodziła, nie patrzyła, czy kierowca jest gotowy, czy nie do startu i tak mi zrobiła właśnie przy drugim starcie, że ja jeszcze nie wbiłem biegu. A sędzia, no trochę straciłem, a ja przy moim samochodzie teraz, przy nastawach, no szczerze muszę powiedzieć, że <laughs> jeśli oni mi odjadą i nie złapię kontaktu tutaj z nimi od razu po starcie, to ja już nie mogę ich dojechać. Mimo wszystko są no, szybsi, skrzynie mają jednak kłowe, które szybciej zmieniają biegi. No, trudno mi jest walczyć, nie powiem.
To w takim razie jaki plan na resztę weekendu? No bo jeszcze mamy dwie kwalifikacje przed nami.
No pewnie. Walczymy, walczymy, walczymy cały czas, bawimy się.
Maciek Palczewski!
<laughs> No widzisz, widzisz, dowcipnisia. Słuchaj, pewnie, że tak, bawimy się, idziemy na kolację dzisiaj z żoną, a jutro znowu, dzisiaj jeszcze jedna oczywiście kwalifikacja jest, którą walczymy, ruszymy, myślę, dobrze, myślę, że ruszę jak zawsze jeden z pierwszych. No i co, mam nadzieję, że chociaż zobaczymy się jutro w półfinałach, chociaż naprawdę mam coraz trudniej się przepychać przy tych zawodnikach, którzy są. Z rundy na rundę jeżdżą naprawdę chłopaki coraz lepiej. Naprawdę. Mają coraz lepiej przygotowane samochody. No trudno mi jest teraz z nimi walczyć. Już coraz, coraz trudniej walczyć, ale trzymamy się, tutaj mamy kibiców swoich, wiesz, i zagrzewają mnie do walki, tak jest, o, także wiesz, no jest fajnie.